Częścią Life Festival Oświęcim są rozmaite działania edukacyjne. Tak też jest w roku 2012, w roku bieżącym. Mamy kilka propozycji zarówno warsztatów, debat, filmów, które dotyczą szeroko pojętej tematyki praw człowieka, tolerancji, rasizmu, antysemityzmu. Dzisiaj w Centrum Żydowskim odbywają się warsztaty prowadzone przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej, poświęcone problemowi rasizmu na stadionach, szczególnie w kontekście zbliżającego się Euro.
Stowarzyszenie Nigdy Więcej po raz pierwszy współpracuje z organizatorami Life Festiwalu w Oświęcimiu. W ramach współpracy zostały zorganizowane warsztaty Euro 2012 Razem przeciwko rasizmowi. Jednym z celów tego programu jest stworzenie stref różnorodności, stref bez rasizmu i bez dyskryminacji, w których to ludzie o odmiennych kulturach, odmiennych poglądach, odmiennej orientacji seksualnej będą mogli wspólnie kibicować i cieszyć się z Euro, Mistrzostw Euro 2012.
W piątek będą warsztaty prowadzone przez trenerów Amnesty International oraz projekcja filmu Oczy i uszy Boga oraz spotkanie z reżyserem Tomo Kriznarem. Problematyka poruszana na warsztatach i w filmie będzie dotyczyła praw człowieka w kontekście handlu bronią. Z kolei w sobotę zapraszamy do Międzynarodowego Domu Spotkań Młodzieży. Odbędą się tam dwa ciekawe wydarzenia. O godzinie 15:30 będzie otwarcie wystawy poświęconej ofiarom akcji Reinhardt przygotowanej przez IPN w Lublinie, poprzedzone słowem wstępnym dr Aleksandry Namysło z IPN-u z Katowic. Natomiast o godzinie 16 odbędzie się arcyciekawa debata dotycząca mowy nienawiści, przemocy słownej w internecie i próba zastanowienia się nad tym, w jaki sposób temu zjawisku można przeciwdziałać. Zapraszamy na wszystkie wydarzenia edukacyjne w ramach Life Festival Oświęcim 2012, które odbywają się w Centrum Żydowskim w Oświęcimiu oraz w Międzynarodowym Domu Spotkań Młodzieży.